Siemaneczko gamerzy i gamerki, ja jestem Riko i witam was na moim kanale i chyba wiecie, jaki to jest kanał. W każdym bądź razie witam was oczywiście na kontynuacji serii Minecraft, bo kontynuujemy. Jestem ciekaw, czy zauważyliście pewną zmianę, jakąś różnicę, ale waszą spostrzegawczość będziemy sprawdzać na samym końcu odcinka. Na razie zostawimy was w dozie pewnej niepewności i tymczasem będziemy przechodzić do filmu. Ale oczywiście zanim to nastąpi, kliknijcie znaczek subskrypcji, tak jak pokazuję wam tutaj. Walnijcie tego dzwona, żebyście byli na bieżąco z każdym następnym filmikiem, który wychodzi, bo wychodzić będą każde kolejne oczywiście. Myślę, że za niedługo będziemy się, właściwie to już będziemy się przymierzać do tego, żeby powoli iść już w stronę endu, ale oczywiście jeszcze mnóstwo przed nami rzeczy do zrobienia, więc mam nadzieję, że uda nam się to streścić, żebyśmy mogli oczywiście zobaczyć się w następnych grach. I oczywiście piszcie, o jakie gry, na jakich grach najbardziej wam zależy, bo chciałbym wiedzieć po prostu, chciałbym też robić oczywiście pewne filmiki, tak żeby to wam pasowały. I to jest jedyny sposób, żebyśmy się w jakkolwiek sposób komunikowali. Także nie tracąc czasu, wy mam nadzieję kliknęliście już ten znaczek subskrypcji i lecimy! O ja! <laughs> No nie mogę w to uwierzyć, czekajcie. Gdzie ja sobie ustawiłem ekranik? Patrz. Jestem tu, bo robiłem miniaturkę i musiałem mieć siebie. W taki sposób musiałem wyciąć siebie. A Boże. Okej, od początku. <laughs> Byłem na łódce na środku tej góry, dlatego że robiłem miniaturkę i musiałem wyciąć siebie z tą łódką. I stwierdziłem, że najlepiej będzie, jak wytnę się na trawie, bo jest jednolita, więc łatwiej będzie mi potem to w programie wyciąć, żeby móc poprzeklejać. Tak. Okej, dobra. Nieważne. Jak tu... Jezus, jak ja dawno tutaj nie... Jak ja dawno w to... Słuchajcie, nie grałem w Minecrafta przez... No z ręką na sercu przez chyba 7 dni, bo nie było mnie po prostu na miejscu i miałem pracę. I mam wrażenie, jakbym nie grał chyba z miesiąc. Niesamowite. No ale patrzcie, spójrzcie. Ciach, tu już jest zrobione. Nie pamiętam, czy to w poprzednim odcinku wam pokazywałem, czy nie, ale kurde. No, willa, willa, jak się ładnie świeci już tu pomału wszyściutko, nie? No tak to jest właśnie. Okej, dobra, odłóżmy łódkę. Ja myślę, że tu ją odłożymy. I idziemy na górę, pójdziemy sobie tędy. Luknijmy na Nether, jak to tam wygląda.
Ta, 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 ta. Aha, nasz wielki kapelusz. I to drzewo, które nie urosło. Ja nie wiem, czemu ono nie rośnie. Pod spodem ja zaniosłem tam wodę i pod tym, nie będę tego wykopywać, ale pod tym jest woda. Woda, ziemia, drzewo, no brzmi to tak, jakby miało rosnąć, a nie rośnie. Może dlatego, że nie ma światła, nie wiem. I nasz portal, moi mili, spójrzcie. Żebym nie spadł tylko, nie skucnę. No to wygląda super. Jeszcze tu musiałbym skończyć. Czemu ja tego wtedy nie skończyłem? No nie wiem. Dobra. Co robimy? Odkładamy te kilofy, które nam nie są potrzebne. Zabieramy ze sobą żarełko. Musimy zacząć od nowa nagrywkę, bo zepsułem to. To jest nasz wielki kapelusz i no nie będziemy podziwiać tam tego netheru, który robiliśmy. To nie jest takie ważne. Natomiast to, co jest ważne, to żebyśmy sprawdzili, co my tu mamy. Kurde, mamy dwa te same. I mi się wydaje, że ten i ten zostawimy. Ja myślę, że tak będzie lepiej. Nie wiem, czy żelazo nam... A, żelazo raczej nam nie będzie potrzebne. I teraz co nam będzie? Trzeba się skupić, trzeba się skupić. Okej, dobra. Żarcie mamy. To mamy. Mamy 27 poziom. Będziemy szli do Netheru, żeby... Ile my w ogóle mamy pozyskanych tych rzeczy, co? Tutaj mamy blok kwarcu, z niego musimy coś zrobić. Tu mamy tego fajnego glowstone'a. Kominek, musimy zrobić kominek na pewno z Netheru. Tylko też nie wiem, w którym miejscu. Ale tym nie będziemy się dzisiaj zajmować. Lecimy do Netheru na pewno, żeby powbijać poziom, bo musimy... Sprawdźmy sobie tylko, na który poziom mamy enchanty. I to będą nasze dwie rzeczy na dzisiaj. Pierwsza faza to jest wbijanie levelu w Netherze, bo chyba jest najszybciej przy wbijaniu kwarca. Tak mi się wydaje. Druga sprawa to wywalić troszkę więcej diamentu, żeby się ulepszyć i w ogóle i fajnie, nie? Żeby potem mieć jak wykorzystać, wiadomo, ten, no wiecie, ten eks. Chyba że w Netherze uda nam się znaleźć twierdzę, no to oczywiście nie pokwapimy się, tylko wejdziemy tam, nie wiem, czy dobrze to wypowiedziałem, ale pójdziemy tam i będziemy ją zwiedzać. A jednak mimo wszystko zwiedzanie twierdzy będzie ciekawsze. Wydaje mi się, że udało mi się pozyskać tego tyle, że będziemy mogli mieć już maksymalny tower. Mamy 30 poziom i to jest chyba maksymalny poziom z tego, co wiem. Chyba że jestem w błędzie. Może ja jestem w błędzie, bo ostatnio jak montuję filmiki, to najczęściej się skapnę po czasie, że gadam jakieś totalne bzdury i w sumie nie mam racji. Ale jak na adepta sztuk minecraftowych myślę, że mi wolno. Okej. Mamy wszystko? Żarcie, ciach, ciach. No chyba więcej nam nie jest potrzebne.
Teraz jak my powinniśmy iść? Tam jest oś X. Tak by na to wyszło, nie? Czyli musimy tam iść, okej. O, a nie, mamy pochodnie, dobra. Pochodnie, definitywnie pochodnie. I teraz tak, bo my tam szliśmy ostatnio, a my nie będziemy szli tam, będziemy szli tam, dalej, nie? My chcemy przejść tam. Łoż, kurde. Ha! Ha! Ale ja nie chcę tak. Teraz nas nie trafi. I on tam poleciał. Okej. Oh no. No, a już bym go trafił. No, o. Gdzie jest? Gdzie jest ten Goliat? No nie. No nie. O. Czemu tego? Możecie myśleć, dlaczego właśnie zostawiamy pochodnie, ale to jest bardzo proste, bo ja przy innych grach bywałem w Netherze. To nie jest tak, że jestem takim już totalnym żółtodziobem. Byłem w Netherze.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Także no i zgubiłem się w nim, cały czas się w nim gubię i nie potrafię jakby... Nie kumam, jak można się nie gubić w ogóle w Minecrafcie. To jest dla mnie jakaś czarna magia. Dlatego zostawiam pochodnie i no, wydaje mi się, że to jest taka najskuteczniejsza metoda. Kurde, ja coś tam słyszałem, że twierdze są generowane nad oceanami lawy. No tylko, że jak se tak spojrzę, proszę, to tu kurde wszędzie mógłbym powiedzieć, że jest ocean lawy, więc jakby no nie kumam, czy to jakiś specyficzny ocean? Nie no, ja chyba bym zobaczył twierdzę, nie? W sensie, tu jest, o. Ty. To nie jest, to jest wiadukt. To na pewno jest wiadukt jakiś. No to musi być jakoś ze sobą powiązane. No nie mówcie mi, że to nie jest ze sobą powiązane, nie? To musi być jakoś powiązane, te właśnie, te takie, te tamte, te one.
Oś X, oś X. Ty, dobrze nam idzie, powiem wam szczerze, kurde. W sensie cały czas idziemy w jednym mniej więcej kierunku, nie? Więc to jest sukces. <gasps> Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. O, fest. Czyli to jest wiadukt. No, czekajcie. Tu, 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 tu. Abordaż na wiadukt. Pyk, dobra, zostawiam na razie tamto. To są ważniejsze rzeczy. No i okej. Ja zostawiałem takie... Nie było nas tu na pewno nie. Już słyszałem coś. Nie ma żadnych pochodni. Bierzemy to. Bo nam się to przyda do... No się przyda. Nieważne. No i dobrze. O cholercia. A, to tam jest. No tak. Tak, kojarzę faktycznie. Ale to zaraz. Co my tu mamy? Czekajcie. Pochodnie, bo tam jest ten lolek. Czyli tak. Tu nie muszę dawać pochodni, jestem głupi. Tu muszę dać pochodnie gdzieś. O, cia. To jest nasza droga do domu. Pyk. I idziemy. I teraz tak, tutaj oczywiście Kuba. O, o. O, o. So many. Niedobrze. Jeden. Chodź, chodź. Dobra. Oni się wybiją. Okej. No i zajebiście. Oż. Za dużo tych dźwięków. No ale nieważne. Dobra, pójdziemy tu. Dobra, tego już na razie nie wykopuję. O, cholercio. Zaskoczył mnie. Wow, widziałeś? Oh my god. Okej, tu mamy lawę. To wiemy na pewno. To też się pali? Jak to podpalę, to się tak pali? Ciągłe? Ta cegła? To jest nederowa cegła chyba, nie? O, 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 o. Oho. Wow, wow, wow. Wow, no wow, widzieliście to? Okej.
No, wow. To było mocne. Oh my god. O ja.
Wow!
Ty. No nie. To chyba... <gasps> Chest. Netherwart. Okej. Zablokować przed moją głupotą. Czyli to jest i... O, aha, o, czyli to jest twierdza. Tak, jak jest to coś? Tak, chyba tak. Musi tak być. I nie wiem teraz, czy to... Czy... Ja wiem, że to coś z alchemią ma wspólnego. Czy taki ganek jest? Udało się chyba. Wow. Chyba nam się coś udało, słuchajcie, z tą twierdzą. O, skrzynia. Skrzynia. I nic. Siodło. I jest. Dobra, zjemy. Dobra, tu nic nie ma, ale to... O, o, o! Podoba mi się. Podoba. No dobra, no ale... A tu są jeszcze jakieś... To jest takie strasznie duże mi się wydaje, a my tak jakby nie widzieliśmy wszystkiego. No dobra, pozwiedzajmy. O my... O Boże! No, powiem wam, że coś słyszę. I to mnie... Schody. Ha! Nie ma! Nie ma bata na takiego chłopaka. A, aha, aha. Nie, ja tędy nie wyszedłem wcześniej, nie? Czekajcie, bo ja już tu zaczynam, już straciłem orientację. No nie, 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 my tu na pewno nie wyszliśmy. Wow. Ej, nie no. Zaraz mi zabraknie, czekajcie, to zostawimy, to zostawimy. To zostawię. Na razie. Tu nic nie ma. Zabuduję to. Okej. No, nieźle.
Co ty gadasz? No, zaczynam się bać, nie? Nie, zaczynam się trochę martwić, że mamy dużo wspaniałych rzeczy. Dobra, wiemy, że musimy przejść przez dziurawe drzwi, nie? Więc to jest akurat light. Okej, tu nam się kończy. Dobra, nawet nie sprawdzamy, idziemy. Słuchajcie, no wow. Poszliśmy zdobywać expa, trafiliśmy na tą twierdzę. Mam nadzieję, że to twierdza. Wygląda na twierdzę, więc tego się trzymaj. Czekajcie, tam byłem? Muszę sobie to zaznaczyć, jak tu byłem. Tak, okej, dobra. Odejdź! Uuu. O nie, coś się dzieje. Co się dzieje? Na czym to polega? O, not good. Aha. Nie wiem, czy to wystarczy faktycznie zjeść, czy... Czyli idziemy dalej. Szukamy, szukamy dalej. Musimy zaznaczać, żebyśmy wiedzieli, gdzie coś było, gdzie coś zrobiliśmy i gdzie nie. Bo się zaraz zgubię. Czyli tak, to mogę sobie tu zamknąć. Tak, tu byliśmy i u góry byliśmy. Dobrze. Tu jest... A! No to co? To znaczy, że co? Że tu już nic więcej nie ma? Nie no, idę jeszcze raz to sprawdzić. Bo nie przejdę tego tak obojętnie. Może gdzieś nie skręciliśmy. Szybciutko. Do góry. Tam byliśmy na pewno. Tu byliśmy. Tu jest dziura. Byliśmy. Tam na pewno byliśmy. No i teraz pytanie, czy na przykład tu czegoś jeszcze nie ma. Czekajcie, tu byliśmy. Chyba się zamotałem. Spróbujmy faktycznie tu coś. Tu się tak to tak się spiętrzyło i... No nie wiem. Byliśmy. Tak się wolę jeszcze rozejrzeć. No dobra, nie? Wypadł stąd. Dobra, kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Super odcinek. Powiem wam, że jeżeli chodzi o nagrywanie, to chyba to był najlepszy odcinek. Mikrofon mamy ciągle włączony. Wszystko nam się prawdopodobnie zapisało. Przepakowuje się, a teraz to, co miałem wam powiedzieć. Stwierdziłem, że przez to, że nagrywam dość Późno wieczorami, to kupiłem sobie lampę. Tą lampę. Tą lampę, którą widzicie tutaj, ale to nie wszystko, bo ogólnie przygotowałem sobie też drugą lampę, więc mamy super oświetlenie. Będziemy mogli coś działać, żeby to było lepsze. Pokażę Wam w ogóle, jak to wygląda. To jest niesamowite, spójrzcie. Tak wygląda aktualnie moje stanowisko. A Wy oczywiście subskrybujcie, subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco, no i żeby Was nic nie omijało. Pamiętajcie, że będę coraz, coraz bardziej inwestować w to, żeby te filmiki wyglądały jak najlepiej, żeby poprawiać jakość, więc piszcie, jeżeli zauważyliście coś oczywiście, co Wam nie pasuje. Dźwięk oczywiście będziemy pracować nad nim w drugiej kolejności. Jak już mamy oczywiście na tyle dobre oświetlenie, żeby sobie po prostu radzić, próbować i robić coraz to lepsze ujęcia. Także dziękuję Wam serdecznie, łapka w górę, komentarzyk i widzimy się w następnym odcinku. Ciao!